Boże przesłanie na dziś. Drogi ukochany synu, aniołowie Pana chcą Cię dzisiaj uszczęśliwić, ponieważ Bóg ma coś, co może całkowicie zmienić bieg Twojego życia. Jutro otrzymasz boską wiadomość, która zmieni cały Twój kierunek. To będzie cud finansowy, pochodzący z niespodziewanego źródła. Pamiętaj o znaczeniu okazywania wdzięczności i oddawania otrzymanych darów, aby oddać hołd i wywyższać Boga. Ten cud może objawić się jako nowa szansa na pracę, znaczny wzrost na Twoim koncie bankowym lub ktoś bardzo hojny. Bóg będzie działał cudownie, obdarzając nie tylko głębokimi błogosławieństwami, które przemienią Twoje życie, ale także wieloma łaskami, które znacząco poprawią Twoje zdrowie emocjonalne. W nadchodzących godzinach mocą Twojej wiary osiągniesz łaskę, której tak pragniesz i poprosisz o chwałę. Zostaniesz zalany radością, pasją i zdrowiem. Napisz 9999 rok, jeśli wierzysz w moc wiary. Bóg mówi: poczuj moją miłość i troskę, gdy wysyłam moich aniołów, aby troszczyli się o Twoje finanse i zapewniali bezpieczeństwo Twojej rodziny, chroniąc ich przed wszelkim złem. Pamiętaj, że Bóg jest po Twojej stronie. Bez względu na to, kto jest przeciwko Tobie. Mam nadzieję, że nie masz wątpliwości, by pozostać do końca tego filmu. Jedyną intencją Boga jest błogosławienie Ci i widzenie Cię coraz bliżej Jezusa. Niech Twoja wiara zostanie odnowiona w imię Jezusa. Bóg Cię wzmacnia, Bóg kieruje Twoim życiem. Twoim jedynym wyjściem jest poddanie się. Poddaj się całym ciałem i duszą. W tej wierze pokładamy nadzieję w Bogu na Jego boskie przewodnictwo i dzieło, powierzając Mu nasze prośby i wołania o pomoc, które nie pozostaną bez odpowiedzi. W tym momencie aniołowie wchodzą do Twojego domu, aby przynieść Ci to, co najlepsze, co Bóg ma do zaoferowania: miłość. Napisz 1212, aby otrzymać ochronę i miłość aniołów Pana. Bóg mówi, że moja miłość i współczucie przelewają się, błogosławiąc Cię duchowym i finansowym wzrostem. W imię Jezusa niech Twoje finanse i relacje zostaną całkowicie uzdrowione i przywrócone, przynosząc pokój i zdrowie Twojemu życiu.
Izajasza 40:22. On jest tym, który siedzi nad kręgiem ziemi, a jej mieszkańcy są dla niego jak szarańcza. To On rozciąga niebiosa jak zasłonę i rozwija je jak namiot, by w nim zamieszkać. Te słowa przypominają nam, że Bóg jest Stwórcą i najwyższym władcą wszechświata. On jest ponad wszystkimi rzeczami i ma kontrolę nad wszystkim, co dzieje się na ziemi i w niebie. Jest tak potężny, że mieszkańcy ziemi są dla Niego jak szarańcza, ale jednocześnie troszczy się o każdego z nas indywidualnie, interesuje się naszymi potrzebami. Ten werset przypomina nam również o twórczej mocy Boga. To On rozciągnął niebiosa jak zasłonę i rozwinął je jak namiot. Skłania nas to do myślenia o tym, jak Bóg potrafi tworzyć rzeczy niezwykłe, wykraczające poza nasze wyobrażenia i zrozumienie. Jest mistrzowskim rzemieślnikiem, który pracuje z doskonałością i precyzją we wszystkim, co robi. Ale poza przypomnieniem o niezmierzonej mocy Boga, Izajasza 40:22 przynosi nam również pocieszenie i pewność. Kiedy stajemy przed wyzwaniami w naszym życiu, możemy ufać Bogu, że nam pomoże i poprowadzi. Możemy polegać na Jego mądrości i miłości do nas. On jest zawsze obecny, aby nas wspierać i chronić. Obyśmy znaleźli pocieszenie i pewność w prawdzie, że Bóg jest potężny i jest ponad wszystkim. Obyśmy ufali Jego mądrości i miłości do nas, czuli się zachęceni do stawienia czoła wszelkim wyzwaniom, jakie mogą pojawić się w naszym życiu. Obyśmy chwalili Boga za Jego niezmierzoną moc i stałą obecność w naszym życiu. W ciągu najbliższych dni wielkie cuda i błogosławieństwa Boże zostaną wylane na Ciebie. Będziesz zaskoczony znaczącymi postępami, które zmienią Twoje życie pod każdym względem, od pracy po zdrowie i relacje. Przygotuj się, aby być świadkiem nadprzyrodzonej przemiany we wszystkich dziedzinach Twojego życia. Napisz 1717, aby odebrać to błogosławieństwo. 5 rzeczy, które Bóg może obficie zrobić dla Ciebie. Numer 1. Bóg może poprowadzić Cię, abyś odkrył cel swojego życia, co może przynieść Ci szczęście i osobistą satysfakcję. Numer 2. On może pomóc Ci nawiązać zdrowe i pełne miłości relacje z innymi ludźmi, co może przynieść radość i szczęście Twojemu życiu.
Numer 3. Bóg może pobłogosławić Twoje finanse, dając Ci możliwości pracy, awansów i podwyżek. Numer 4. On może pomóc Ci mądrze zarządzać swoimi finansami, co może prowadzić do większej stabilności finansowej i bezpieczeństwa. Numer 5. Bóg może dać Ci pokój i nadzieję, które pomogą Ci znaleźć szczęście i pewność siebie nawet w trudnych czasach. Napisz wierzę, że Bóg jest mocą, aby potwierdzić całą swoją wiarą. Bóg mówi: z całą moją miłością i oddaniem pracuję za kulisami, poruszając nici Twojego życia, aby tworzyć okoliczności i wydarzenia, które przyniosą Ci radość i obfitość. Ukochany synu, przyjmij moją obietnicę. Wszystkie pieniądze, które wydałeś, wrócą do Ciebie, pomnożone siedmiokrotnie. Tak, mój drogi synu, pobłogosławię Cię taką ilością pieniędzy, że będziesz mógł zostawić je dla przyszłych pokoleń. Napisz 2020 rokowi, aby otrzymać to, co Bóg ma najlepszego dla Ciebie. Mateusz 21, werset 22. I wszystko, o co w modlitwie prosicie, wierząc, otrzymacie. To jest potężna obietnica Boża, którą otrzymujemy przez słowa Jezusa. To stwierdzenie jest deklaracją wiary, zachęcającą nas do wierzenia, że nadprzyrodzona moc Boga jest zdolna spełnić nasze pragnienia i potrzeby. Modlitwa jest naszą bezpośrednią łącznością z Bogiem, to przez nią komunikujemy się z Nim, wyrażając nasze pragnienia, obawy i prośby. Biblia uczy nas, że powinniśmy modlić się nieustannie i że nasze modlitwy nie powinny być jedynie dla nas samych, ale także dla innych. Obietnica Jezusa z Mateusza 21, werset 22 jest zaproszeniem do działania naszej wiary. Mówi nam, że jeśli poprosimy o coś w modlitwie, wierząc, że Bóg może to spełnić, to otrzymamy. To jest obietnica, że nasze modlitwy nie są daremne, że Bóg je słyszy i że gdy nasza wiara jest silna, może dokonać wielkich cudów w naszym życiu. Jednak ważne jest, aby zauważyć, że obietnica Jezusa nie jest przepustką do proszenia o cokolwiek egoistycznego lub szkodliwego dla innych. Zawsze powinniśmy pamiętać, że Bóg jest mądry i pełen miłości i zawsze pragnie dla nas tego, co najlepsze. Czasami to, o co prosimy, nie jest dla nas najlepsze, nawet jeśli tak uważamy. W takich chwilach powinniśmy zaufać woli Bożej i wiedzieć, że zawsze działa dla naszego dobra.
Dlatego ten werset jest potężną obietnicą Boga. Zachęca nas, abyśmy działali w wierze, prosząc Boga o to, czego potrzebujemy, wierząc, że może nam to dać. Powinniśmy modlić się z wiarą, zaufaniem i pokorą, wiedząc, że wola Boża jest zawsze lepsza niż nasza. Obyśmy zbliżali się do Boga w modlitwie, ufni w Jego dobroć i miłość, wiedząc, że jest zdolny do dokonywania wielkich cudów w naszym życiu. Ufaj Panu Jezusowi z całego serca i nie polegaj na własnym rozumieniu. We wszystkim, co robisz, u Go, a On poprowadzi cię prostymi ścieżkami życia. Napisz: oddaję się Bogu całym ciałem i duszą. Kiedy pozwolisz Jezusowi być Twoim Zbawicielem i przewodnikiem, idąc za Jego naukami, doświadczysz prawdziwego szczęścia i pokoju, który przewyższa wszelkie ludzkie zrozumienie. Kiedy zaufasz Bogu i powierzysz Mu swoje życie, On obficie Cię pobłogosławi, obdarzając błogosławieństwem Ciebie i Twoją rodzinę. On uleczy Twoje rany i przemieni Twoje porażki w niezwykłe zwycięstwa. Bóg mówi: nie zniechęcaj się, mój ukochany, zawsze jestem przy Tobie, czuwając nad Tobą i prowadząc ku prawdzie. Pamiętaj, że jestem źródłem bezwarunkowej miłości i człowiekiem nieskończonym. Napisz: jestem wierny Bogu, aby z wiarą i nadzieją oświadczyć w chwilach udręki, że Pan usłyszy Twoje wołanie, a Bóg Jakuba strzeże Cię od wszelkiego zła. Nie bój się, bo zawsze będę z Tobą, oferując Ci pocieszenie i ochronę w trudnych czasach. Z całym moim miłością i łaską zawsze jestem gotów Cię wysłuchać. Jestem Twoim wsparciem, Twoim strażnikiem i wiernym towarzyszem w każdej chwili. Możesz mi zaufać, zawsze jestem przy Tobie, aby Ci pomóc i Cię chronić. Proklamuj to głośno. Ojcze, dziękuję Ci, że Twój duch mieszka we mnie. Niech moje codzienne kroki będą w głębokiej czci dla Twojej świętej obecności we mnie i za wdzięczność za wszystko, co czynisz we mnie i przez mnie. Kiedy czujesz się przygnębiony i bez sił, pamiętaj, że Bóg jest Twoją twierdzą. Te słowa są szczere i prawdziwe. Drogi Boże, mój kochający i miłosierny Ojcze, zbliżam się do Ciebie pokornie, uznając, że tylko Ty możesz czynić cuda w moim życiu. Proszę Cię, abyś obdarzył mnie błogosławieństwami finansowymi, abym mógł opłacić rachunki i troszczyć się o moją rodzinę, bez ciągłego martwienia się o pieniądze.
Wiem, że nie jestem godzien Twojej miłości, ale ufam Tobie. Panie, proszę także o moje zdrowie. Wiem, że zdrowie to cenny dar i często traktujemy je jako coś oczywistego. Błagam Cię, daj mi siłę i witalność, aby przezwyciężyć każdą chorobę, która mnie nęka lub może pojawić się na mojej drodze. Daj mi mądrość, abym dbał o swoje ciało i był pilny w mojej rutynie ćwiczeń i zdrowego odżywiania. Ponadto, Ojcze, proszę Cię, obdarz mnie miłością, miłością do Ciebie, miłością do ludzi wokół mnie, miłością do samego siebie. Pomóż mi widzieć ludzi tak, jak Ty ich widzisz, z miłosierdziem i współczuciem, a nie z osądem. Obdarz mnie łaską, abym wybaczał tym, którzy mnie skrzywdzili, tak jak Ty wybaczyłeś moje grzechy. Boże, wiem, że czasami trudno jest zachować wiarę w obliczu trudnych sytuacji, ale proszę Cię, abyś dał mi siłę, abym wierzył w Twoje cuda i błogosławieństwa. Pomóż mi ufać Tobie, nawet gdy okoliczności wydają się niemożliwe. Chcę być zdolny widzieć Twoją wielką moc manifestującą się w moim życiu. Dziękuję Ci z góry za wysłuchanie moich modlitw i wiem, że jesteś wiernym i dobrym Bogiem, który zawsze spełnia swoje obietnice. Chwalę Cię i wielbię, ponieważ jesteś godzien wszelkiej czci i chwały. W imieniu Jezusa. Amen.